Jak to już bywa co DLC w GTA, Rockstar ma w zwyczaju pewną zawartość ukrywać w plikach gry i po prostu planuje ją dodać gdzieś w późniejszym okresie. Tak się też stało tym razem, więc w tym odcinku wam pokażę, jakie pojazdy Rockstar planuje dodać w najbliższym czasie do GTA. Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i tak jak wspomniałem na wstępie, w tym odcinku wam pokażę, jakie pojazdy Rockstar planuje dodać w najbliższych miesiącach do GTA Online. Jest dużo ciekawych rzeczy, także myślę, że odcinek was zainteresuje. Jeśli chcecie tego typu materiały, dajcie mi o tym znać łapeczką w górę pod tym filmem. No i też zachęcam do zostawienia subika na dole, no bo przecież wtedy będziecie ze wszystkim na bieżąco. Czy to ze świata GTA 5, czy ze zbliżającego się GTA 6. Naprawdę tutaj się dzieje bardzo dużo, także jak lubicie GTA, to myślę, że warto tego subika zostawić. Ale przechodząc do rzeczy, pierwszy pojazd, jaki się pojawi, będzie na stronie Legendary Motorsports i jest to Baller STD, czyli kolejna wersja Ballera. Wygląda bardzo fajnie, taka zliftingowana wersja. Tych ballerów już w GTA mamy naprawdę bardzo dużo. Akurat ten będzie kosztować 1 715 000 i tutaj teraz na ekranie widzicie mniej więcej, jak wygląda on po tuningu. Ale niestety rozczarowujące jest to, że to będzie jedyny pojazd, który się pojawi na Legendary Motorsports, ale za to będzie ich trochę więcej na Southernie. Tutaj będą aż 4 nowe pojazdy. Pierwszy z nich, który się pojawi, to jest Bravado Dorado. Będzie on kosztował 1 375 000, czyli po raz kolejny mamy tutaj takiego suwika czteroosobowego. Wygląda dosyć ciekawie, ma ciekawy tuning. Być może sprawdzi się też na śniegu, o ile Rockstar zdąży go dodać przed świętami, chociaż zobaczymy, ale samochód wygląda dosyć fajnie. Lecąc dalej, kolejny pojazd, który się pojawi na Southernie, to będzie Albany Cavalcade XL, czyli kolejna wersja Cavalcade'a, jak sama nazwa wskazuje, trochę większa od tej normalnej wersji i będzie on kosztować 1 665 000 dolarów. W ogóle te ceny są naprawdę dosyć duże, Rockstar tutaj naprawdę poszedł do góry z tymi cenami. Jak widać, inflacja jest też w GTA Online. Jest to kolejny SUV. Jak widzicie, Rockstar ma jakąś fazę teraz na dodawanie SUV-ów, jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Oczywiście samo czteroosobowy, ale lecąc dalej, kolejny pojazd, który się pojawi, tym razem o dziwo nie jest to SUV, ale będzie to Impaler SZ, czyli kolejna wersja Impalera. Kolejny czteroosobowy samochód z dosyć ciekawym tuningiem, który będzie kosztować 1 280 000 dolarów. No i teraz też na ekranie widzicie, jak mniej więcej wygląda ta wersja potuningowa. Tutaj mi jakieś suby wyskakują, ale chyba nie było widać na ekranie. Ale w OBS-ie słyszałem powiadomienie od suba. Ale lecąc dalej, kolejny pojazd to jest Canis Terminus i będzie on kosztować Ogromna kwota, jak dla kolejnego SUV-a, 1 877 500. Czteroosobowy samochód. W ogóle bardzo podobny do Mesy, która jest już w GTA. W sumie Mesa też jest z marki Canis, więc mniej więcej tutaj się wszystko zgadza. Fajny SUV terenowy, ale no niestety tutaj bardzo jest odstraszająca ta cena. Ale zostawiamy już Southerna i przechodzimy dalej i kilka pojazdów pojawi się na Warstocku. Chociaż uważam, że tutaj dwa pojazdy będą takie dosyć średnie. Jeden chyba najciekawszy w tym odcinku, który dla was nagrywam, ale jak powiem wam, jaka będzie cena, to spadniecie z krzeseł, ale po kolei. Pierwszy pojazd, który się pojawi na Warstocku, to będzie Boxville LSDS, czyli ta marka, która istnieje w GTA. Ten Boxville będzie kosztować 356 250 po cenie niższej, po cenie wyższej 475 tysięcy. Chociaż nie jestem wam w stanie teraz powiedzieć, co trzeba zrobić, żeby tą cenę niższą odblokować, ale nie wiem, czy znajdzie się wśród was jakaś osoba, która będzie bardzo podjarana, że takie coś się w GTA pojawia. Ja bym to rozumiał, jakby to miało jakieś zastosowanie w jakichś biznesach czy coś takiego, ale no nie widzę zbytniego sensu kupowania takiego pojazdu w GTA Online. Chociaż jest jedna kwestia, pojazd ten jest na 6 osób, więc dwie osoby będą siedzieć z przodu, a cztery mogą tak jakby siedzieć z tyłu na pace, więc w pewnym sensie powiedzmy, że jest to unikatowe. Ale dobra, lecąc dalej. Kolejny pojazd, który się pojawi na Warstocku, też jest takiej klasy użytkowej. Jest to Benson z takim malowaniem Cluckin Bella. Po cenie niższej będzie on kosztować 513 750, a po cenie wyższej 685 tysięcy. Też pojazd, który niezbyt się do czegokolwiek przyda. Akurat w tym wypadku będzie on dwuosobowy, więc tutaj nie będzie można nikogo na pace mieścić. Ciekawi mnie tylko jedna kwestia, czy w tym Bensonie będzie można otworzyć klapę z tyłu, bo w menu interakcji jest dostępna taka opcja pozwalająca otwierać wszystkie drzwi w aucie, więc jestem ciekaw, czy jak się kupi tego Bensona, to czy pojawi się taka możliwość, ale to sprawdzimy sobie to dopiero, jak ten pojazd wyjdzie, albo ewentualnie jak go gdzieś tam będzie można sprawdzić sobie na singlu. Jeśli chodzi o to malowanie Cluckin Bella, to powiem wam, że ono tutaj nie jest przypadkowe z tego względu, że już też z plików gry możemy wywnioskować to, że Rockstar planuje jakiś napad na Cluckin Bella. Będzie to jakby taki mini heist, który pojawi się za kilka miesięcy. Być może do stycznia, do lutego już on będzie dostępny w GTA Online. Co ciekawe, tylko nie wiem, czy mogę wam walić spoilerami, szczerze. Dobrze, to może zrobimy tak, żeby niektórych nie psuć zabawy. W opisie filmu zostawię wam link do tego napadu, a właściwie do cutscenki wprowadzającej. I tam powróci pewna postać, która już się pojawiła w GTA i według mnie to jest mega powrót i fajnie, że Rockstar do tej osoby wrócił.
Link zostawiam w opisie. Jak ktoś chce już teraz zobaczyć, o co chodzi z tym Cluckin Bellem, to możecie sobie tam kliknąć w ten opis. Jeśli ktoś nie chce spoilerów, no to po prostu lecimy dalej. No i tutaj jest ta rzecz, o której mówiłem, że pewnie spadniecie z krzeseł. Mianowicie, pojawi się nowy radiowóz i będzie to Gauntlet w takiej wersji radiowozowej. Co ciekawe, Gauntlety pojawiły się na trailerze GTA 6, tam w pewnym momencie, takim typowo biało-zielonym malowaniem rodem z Vice City. I teraz właśnie ten radiowóz Rockstar dodaje do GTA 5, więc takie nawiązanie do szóstki będzie. I oczywiście będzie można sobie ten radiowóz zmodyfikować, nawet go będziecie mogli zrobić w takich barwach Vice City. Ale właśnie cena. Cena, widzowie, i tutaj uwaga, po cenie niższej 4 miliony 65 tysięcy, po cenie wyższej 5 milionów 420 tysięcy, czyli no powiem wam, że dowalili jeszcze drożej niż te radiowozy, co już teraz mamy dostępne, bo tam akurat radiowóz, który teraz się pojawił w GTA, po tej cenie wyższej kosztuje 4 miliony 690 tysięcy, czyli trochę mniej. Nadal dużo, ale trochę mniej. Także Rockstar poszalał, ale według mnie z tych wszystkich radiowozów, które będą do kupienia, no to akurat ten będzie najfajniejszy. Tylko coś mi się wydaje, że trochę na niego poczekamy niestety. Być może do lutego, może nawet do marca się okaże. No bo chodzi tutaj o to, że to będzie ostatni pojazd dodany na Warstocku i co za tym idzie, pewnie jeden albo i nawet ostatni pojazd tych ukrytych, które się pojawią w grze, więc niestety, ale trochę będziecie musieli poczekać, jeśli czekacie na ten radiowóz. Kolejna rzecz, trochę taka tajemnicza, która się pojawi w GTA Online, to jest ta ciężarówka, którą tutaj teraz widzicie na ekranie, która do złudzenia przypomina świąteczną ciężarówkę Coca-Coli, także Rockstar postanowił tutaj wrzucić swoją wersję. Oczywiście, skoro ma świąteczne tutaj akcenty, no to wiadomo, że właśnie na święta ta ciężarówka się pojawi. Ale nie będzie to nic do kupienia, więc ja się zastanawiałem, czy to w ogóle wrzucać do odcinka, ale w sumie jest to pojazd ukryty w plikach gry, więc wrzuciłem. Ale nie widzę tutaj żadnej informacji na temat tego, żeby można byłoby to kupić, więc bardzo prawdopodobne będzie jakiś event związany z tą ciężarówką, może jakiś tryb się pojawi, czy coś podobnego. Może gdzieś eventowo na sesji się ta ciężarówka będzie pojawiała. No zobaczymy, jakie Rockstar ma co do niej plany, ale rzecz jest bardzo ciekawa. No i słuchajcie, to tyle, widzowie, ale to nie jest jedyny content, który pojawił się w plikach gry, który jest ukryty, bo Rockstar w najbliższym czasie planuje bardzo dużo ciekawych eventów, dużo nowych trybów się pojawi, już teraz nawet na święta będą nowe rzeczy, ale myślę, że na ten temat nagram wam jakiś osobny film, także zostawcie sobie na dole, żeby nic nie przegapić, a my widzimy się w kolejnym odcinku, widzimy się też na live'a, na który was zapraszam, także do zobaczenia wszystkim, cześć, trzymajcie się.